Wymyśliła. I nie krzywdź, nie krzywdź nas, gospodarzy.
Nie, nie, ale...
I nie ściemniaj, bo my już nie uwierzymy ci.
Panie, panie,
Nie, nie, ale... Yy, koledzy, yy, ja bym apelował tylko o spokój, bo naprawdę spokój i, i rozwaga może nas tutaj, powiedzmy, w jakiś sposób zjednoczyć.
Przepraszam, województwo Skrzypek.
Panie burmistrzu, ja bym nie chciał, żeby pan się tłumaczył.
Ja, ja, nie, ja nie chowam głowy w piasek.
Ja bym nie chciał...
Ja wspólnie z burmistrzem Krobi tego nie ukrywam.
Ale panie burmistrzu...
Myśmy to podali do publicznej wiadomości.
Ale panie burmistrzu, panu uprzejmy, dlaczego wyście się nie pytali społeczeństwa?
Dobrze.
Dlaczegoście się nie pytali, że ma być kopalnia i no sami się podjęli decyzję?
Nie.
Było trzeba ze zebranie zrobić po wsiach, ludzie by wiedzieli, ludzie w ogóle nie wiedzieli. We Wołkowie burmistrz Krobi przywołał pojedyncze osoby, to ludzie w ogóle nie wiedzieli.
Nie, nie, ale ja muszę.
Ludzie byli bardzo zaskoczeni.
Jeżeli Państwo pozwolą, to ja zacytuję opinię, którą wspólnie z burmistrzem Krobi żeśmy wydali, pozytywną, w porządku, ale pozwolicie przeczytać chociaż trzy zdania?
Nie, panie burmistrzu, ale... Nie, nie, no nie może.
Nie pozwolę,
Panie burmistrzu, ja, ja za chwilę, ja za chwilę panu pozwolę.
Ja, no ja rozumiem, ale
Ale nie, ja muszę powiedzieć, bo proszę pana, jeżeli, jeżeli pan uważa, że poszukiwania a wydobycie jest co innego, to proszę pana, jeżeli zrobienie trzystu dziewięćdziesięciu dziur w terenie naszego, naszej gminy pan uważa za słuszne, to ja przepraszam bardzo, niech pan takich tłumaczeń nie używa.
Ale panowie, jak będziecie wszyscy troje mówić, to nic nie będziemy z tego wiedzieć.
ja bym chciał mieć chociaż dwie, trzy minutki, jeżeli Państwo pozwolą, to przeczytam uzasadnienie pozytywnej opinii, którą wspólnie z burmistrzem Krobi żeśmy wydali w stosunku do wydawanej koncesji przez ministra ochrony środowiska dotyczących badań i poszukiwań, jeżeli Państwo pozwolą.
No, ale my to znamy. No ja to mam napisane tu.
W kraju temat możliwości wydobywania węgla brunatnego budzi wiele emocji, kontrowersji i podobnie jest w terenie gminy Miejska Górka, co powodu, powoduje nerwową sytuację społeczeństwa o niepewny byt i rozwój rolniczego środowiska. W sytuacji braku potwierdzenia, czy rzeczywiście złoże to jest warte rozważań o wydobyciu, wydaje się wskazane określić realność powyższych zamierzeń. Bez przeprowadzenia badań geologicznych będzie to z pewnością niemożliwe, a sprawa będzie ponownie co jakiś czas wracać i wywoływać kontrowersje mieszkańców. Pozytywna opinia dotycząca prac geologicznych nie przesądza natomiast w żaden sposób o stosunku do udzielenia zgody na prace wydobywcze. Sądzę, że, mają, że znając wyniki prac geologicznych, należy przeprowadzić szczegółowe konsultacje społeczne oraz kampanię informacyjną.
Które pozwolą mieszkańcom wypowiedzenia się odnośnie dalszych kierunków rozwoju gminy. I to szesnastego lutego ubiegłego roku wspólnie z burmistrzem Krobi przesłaliśmy do ministra ochrony środowiska. To, to nasze stanowisko było również publikowane w prasie. I to dotyczy koncesji na poszukiwania. Natomiast jeżeli chodzi o koncesję na wydobycie, to jest zupełnie inna procedura. To reguluje w tej chwili już nowy artykuł siódmy prawa geologicznego i górniczego, który mówi, że istotną sprawą jest plan zagospodarowania przestrzennego lub studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania gminy. To są dwa istotne dokumenty. I teraz jeżeli chodzi o gminę Miejska Górka, to dla nas od sześciu lat prowadzimy prace formalne, priorytetem są siłownie wiatrowe. Na terenie gminy, zresztą już wiele lat temu,
Pan wprowadzał tą koncesję, chciał pan wiatraki, trzeba było w ogóle tej koncesji nie wydać, byłby spokój, nie byłoby tego wcale zebrania.
no, no to nie, nie mów, no przeczyta, przeczyta, przeczytałem, przed chwilą przeczytałem.
Trzeba się było nas zapytać.
Ale panie burmistrzu,
No wydał pan decyzję, że
Ale
to wystarczyło zwołać zebrania podróż i powiedzieć ludziom, o co chodzi.
zgodził się pan na to.
dobrze, pozwólcie Państwo,
Ludzie by pomyśleli tak jak dzisiaj, tyle by było ludzi.
pozwólcie Państwo, że, że skończę. Priorytetem są dla nas siłownie wiatrowe. Na terenie gminy, to też może wzbudzać pewne kontrowersje, jest teoretycznie zaplanowane dziewięćdziesiąt trzy sztuki siłowni wiatrowych. Zostało zmienione studium uwarunkowań kierunku rozwoju gminy, które określa właśnie siłownie wiatrowe. Za kilka tygodni przystępujemy kolejno do uchwalania planów zagospodarowania przestrzennego. I tutaj, jeżeli chodzi o Sobiałkowo, to właśnie za gdzieś około dwa trzy miesiące będzie on w drugiej kolejności uchwalanej. Właśnie on jest na obszarze kolizyjnym, czyli uchwalenie tego planu zagospodarowania przestrzennego sprawi to, co przewodniczący wspomniał, że kopalnia, przynajmniej na obszarze gminy Miejska Górka, ona teoretycznie ma zerowe szanse w ogóle, gdyby się Państwo, gdyby, gdyby to, zebra, gdyby to zebranie i wszyscy tutaj Państwo domagali się y, utworzenia kopalni, to również musiał to przedstawić, że takie są uwarunkowania prawne. Jeżeli chodzi o radnych, bo tutaj Państwo byście chcieli, y, szukacie winnych, to nie szukajcie ich wśród radnych i, i wśród sołtysów. Jeżeli ktokolwiek zawinił, no to jestem, jestem go, jestem go, jestem, nie, nie, nie,
To chyba pan, panie burmistrzu.
Będziecie wyższy ze stanowisk, a po, po, po to narobicie
Panie burmistrzu, przepraszam bardzo, więc pozwala pan y, poszukać złoża, zobaczyć, jakie są pokłady, pozwala pan nanieść na mapę z myślą, że co, potem będą pytać, może mieszkańcy się zgodzą, a może nie?
Nie, nie, to musi, więc jeżeli chodzi...
Nie chodzi pan. Panie burmistrzu, ja mam, ja mam jeszcze dalsze. Żyjemy w kraju takim demokratycznym, wiadomo, myśmy ciebie wybrali, bo ja byłem też tym, który po prostu zawsze optował przez cztery kadencje, jak jesteś. Ale po prostu nigdy sobie nie wyobrażałem, bo schodziłem z tobą do szkoły i nigdy sobie nie wyobrażałem, że możesz podjąć decyzje takie, które będziesz decydowało o wszystkich ludziach, którzy tu jesteśmy, o następnych pokoleniach. Chłopie, jak ty, jaką ty masz od...
Ale, ale, ale Zenek, po, pozwól, że...
Jak ty masz, ty masz, sorry, ja, sorry, nie przerywałem tobie.
Proszę.
Gdzie jest, jaką ty masz moralną odpowiedzialność, chłopie, przed wszystkimi? To się nie da. Mało tego, żyjemy, żyjemy w kapitalizmie. Żyjemy w kapitalizmie. Czy ty sobie wyobrażasz, że ktoś, kto przyszedł z zewnątrz, zainwestuje tu grube miliony, on się z tego wycofa, włoży następne miliony, a my nie będziemy mieli nic do powiedzenia. I ty się do tego przyczyniłeś. Sorry, ale tak być nie może.
A druga sprawa jest taka. Panowie z kopalni,
Ej, dajcie temu panu mikrofon, a tu reszta proszę o ciszę.
panowie z kopalni pojechali do Krobi, młodzież naszą uświadamiać. Naszą młodzież uświadamiać już w razie czego, aby było referendum, żeby ta młodzież głosowała za.
A w jakiej to było wsi?
To było w, w szkole w, w Krobi.
No proszę, to tylko czekać, aż wejdą do nas.
Tutaj y, ja bardzo z uwagą wysłuchiwałem y, referatu pana Gawlika i on y, właśnie bardzo obiektywnie przedstawił. Tutaj ja tego nie odbieram jako negatywną stronę, tylko bardzo obiektywny obraz, że są, y, są bardzo, jest bardzo wiele minusowych rozwiązań, ale również akcentował ewentualne teoretyczne plusy typu powiedzmy miejsca pracy i tak dalej. I dobrze.
Panie burmistrzu,
Dlatego nie.
my mamy...
Tak. Dociera to do mnie, dlatego, dlatego ja zawsze podkreślałem, że w tak ważnych sprawach, właśnie jak ta, najważniejsza jest opinia społeczeństwa.
Ale pan nie zasięgnął tej opinii, przepraszam bardzo.
Proszę Państwa, ale my nie mówimy.